Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię pierogi z kapustą i grzybami, ale w zupełnie innej wersji niż znamy i robimy to na co dzień. A jak to już Wam pokazuję, tak więc lećmy z tematem, bo szkoda czasu. Tutaj oczywiście pierogi, co ja mówię, grzyby i kapusta, ale zaczniemy od zrobienia ciasta. Mam tutaj 250 gram mąki, mąka pszenna, przesiana już oczywiście. Dosypuję jedną szczyptę soli, dolewam jedną łyżkę oleju, do tego 120 ml wody, woda letnia i wbijam jedno całe jajko. No i teraz muszę to ugnieść. Ciasto mam zagniecione, więc teraz przykrywam, odstawiam. Niech czeka na swoją kolej, a ja biorę się za robienie farszu. Tak więc działajmy z farszem. Mam tutaj suszone grzyby. Grzyby moczyły się przez całą noc. Gotowałem je przez jedną godzinę. I teraz te grzyby zmielę w maszynce. Do tego przepisu proponuję zmielić. I oczywiście tej wody nie odlewajmy, ona będzie nam potrzebna. Grzyby mam zmielone, jeszcze dopowiem, że mieliłem na sitku 6 mm. No takie jest tutaj największe przy tej maszynce. Grzybów miałem 100 gram. Dość dużo, ale wiecie, ja lubię taki dość intensywny aromat. I teraz tutaj dorzucam do tej wody powiedzmy dwie łyżki tych grzybów. Dwie łyżki grzybów, a do pozostałej części mielę kapustę. Kapusty mam 400 gram. Oczywiście wcześniej już ugotowana, także jest bardzo miękka. Tak więc mielimy. Kapusta i grzyby zmielone, a my działamy dalej. Na patelnię wrzucam jedną łyżkę masła klarowanego i kroję od razu jedną cebulę. Cebulę kroję w kostkę. Cebulę wrzucam na rozgrzany tłuszcz.
Cebulę będę szklił dosłownie kilka minut. Teraz do zeszklonej cebuli dokładam grzyby z kapustą. Teraz to wszystko będę dusił przez około 10 minut. Chcę, żeby ten nadmiar płynu, który tutaj ewentualnie jest, po prostu odparował. Oczywiście to jest jeszcze nie koniec, tutaj lecą jeszcze pozostałe dodatki. Teraz w moździerzu rozetrę sobie pół łyżeczki kminku. Kminek przerzucam do farszu. Do tego 1 łyżka koncentratu pomidorowego. Oczywiście doprawiamy do smaku. Ja dosypuję 1/3 łyżeczki soli i świeżo mielony pieprz. No ale oczywiście, tak jak mówię, tutaj wszystko robimy do smaku. Co nam odpowiada. Teraz to wymieszam, poczekam jeszcze, niech to odparuje troszeczkę i zostawiam do całkowitego ostygnięcia. Farsz stygnie, a ja teraz do garnczka wlewam 200 ml tej wody, w której moczyły się grzyby. No i oczywiście tutaj były dodane 2 łyżki tych mielonych grzybów. Tak więc to teraz wlewam i gotuję. Teraz pokroję sobie kilka śliwek, śliwki suszone oczywiście. Dodam do sosu, nada to fantastycznego aromatu. U mnie tych śliwek jest 8. Ale oczywiście w trakcie możecie spróbować, ewentualnie dokroić lub od razu dodać mniej, jeśli ktoś nie lubi takiego smaku. Śliwki dokładam do sosu. Do tego 1 łyżka masła klarowanego. Da to fajny maślany posmak. Dla mnie coś fantastycznego. No i oczywiście musimy to doprawić, czyli sól i pieprz. Tutaj oczywiście do smaku. I teraz będę to gotował przez kilka minut. Niech te śliwki wydobędą swój aromat. Teraz na blat posypany mąką wykładam ciasto. Będę formował coś w kształcie prostokąta. Bynajmniej tak się będę starał. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że prostokąt będzie.
Dobrze podsypmy mąką, żeby nam się to po prostu nie kleiło. Mam uformowaną, bliżej nieznaną figurę geometryczną. Nie, oczywiście żartuję. Wszystko jest ok. Tak więc możemy wykładać farsz. Równomiernie rozkładajmy. Tutaj starajmy się zostawiać takie niewielkie marginesy. I teraz pozostaje to tylko zrolować. Tutaj przyłóżmy się do tego, żeby po prostu cała nasza praca nie poszła na marne. Tutaj musimy skleić tą końcówkę, tak więc dłonie umoczmy w wodzie i delikatnie posmarujmy. O, tak jak teraz. Zobaczcie, wszystko sklejone, czyli jest ok. Tak więc teraz kroimy i działamy dalej. Tą końcówkę sobie odrzucę. Powiedzmy takie paski 4 cm, 3-4 cm i każdy obtaczam z tej i z tej strony w mące. Najlepiej jest rozsypać sobie trochę mąki i układać właśnie na tym. Właśnie coś takiego. Teraz na patelni rozgrzewam taką porządną łyżkę masła klarowanego i rozpuszczam. Jeszcze Wam dopowiem, jeśli chcielibyście mniejsze te pierożki, bo u mnie są naprawdę pokaźnych rozmiarów, podzielcie sobie ciasto na pół i zróbcie mniejsze. Może takie Wam bardziej będą odpowiadać. Ja po prostu chcę zjeść coś solidnego. Teraz czekam, aż masło się rozpuści. Teraz na mocno rozgrzany tłuszcz układam pierogi i będę piekł z obydwu stron na mocno rumiany kolor. One muszą być dobrze upieczone. Jedną stronę mam już fantastycznie podpieczoną. Tutaj widać na tym jednym, którego odwróciłem. Tak więc można odwracać już wszystkie.
Uważajmy, żeby się nie poparzyć. Pierogi w mojej wersji mam już usmażone, więc teraz mogę zalewać sosem. Tak więc pierogi mam zalane aromatycznym sosem. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie sobie go zabielić, zagęścić, czy to mąką, czy śmietaną. Ja tutaj zostawiam go takim, jakim jest. Przypraw nie dodawałem już nic, tylko te śliwki, sól, pieprz. Naprawdę, smak jest fantastyczny. Teraz przykrywam i będę dusił te pierogi przez około 15 minut. Pierogi mam już gotowe. Teraz mogę sobie nałożyć. Myślę, że zasłużyłem. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. No naprawdę jest obłędny. Coś fantastycznego. Teraz jeśli chodzi o smak, już Wam mówię. Ale na pewno jest fantastyczny. Co ja Wam mogę tutaj powiedzieć? Istny obłęd. To jest tak niesamowicie pyszne. Nie uwierzycie, dopóki nie spróbujecie. Naprawdę zachęcam Was do zrobienia tego przepisiku. Ja teraz idę zajadać. Wam życzę smacznego i do zobaczenia.